Kilka godzin przed ogłoszeniem nazwiska nowego prezesa Parku Naukowo-Technologicznego poprosiliśmy Suwalczan, aby powiedzieli, co myślą o tej instytucji i czy w ogóle wiedzą, po co została stworzona. Czym jest Park Naukowo-Technologiczny? Po co powstał?
No, dla nauki tam coś technologiczne, no to tu jakieś wiedzę trzeba.
Wie pan, jakie firmy działają w Parku Naukowo-Technologicznym?
Tam jak pamiętam, to dwie słyszałem, a o reszty to nic nie tego, nie tam, nie już nie śledziłem to.
A kto jest prezesem Parku Naukowo-Technologicznego w tej chwili?
Ja tu nie, się nie, nie orientuję tak.
Nie wiem, nie wiem. Naprawdę nie wiem, bo ja nie jestem stąd.
Czy wie pan, gdzie jest Park Naukowo-Technologiczny? Po co?
Nie, nie wiem w tej chwili, gdzie jest, bo nie jestem suwalczanką, jestem za Suwałk.
A
No nie wiem.
nie interesuje się pani tym tematem, czy po prostu...
Nie, nie, absolutnie nie.
Mhm. To kosztowało ogromne pieniądze.
Tak, oczywiście byłam tam. Miałam przyjemność tam y, widzieć. No, myślę, że młodym ludziom ym, y, przyda się to. Bardzo fajne miejsce, bardzo dużo rzeczy tam, y, no i pieniędzy przede wszystkim pochłonęła ta inwestycja, ale myślę, że dobre to jest dla Suwałk, aby to tylko tak y, spożytkować, żeby ktoś mądry zarządzał.
Znaczy wiem, wiem, że jest, wiem, że ale nie wiem tak naprawdę, y, czym tak konkretnie się zajmuje.
Pytam o Park Naukowo-Technologiczny. Czy wie pan, po co powstał?
Nie wiem.
Wie pan? A podejrzewa pan, po co w ogóle ta instytucja może być technologiczna?
Park naukowo?
I gdzie jest?
Nie wiem, w Suwałkach.
No ludzie są nieświadomi, może za mało jest na ten temat po prostu jakiejś tam, nie wiem, no, informacji i, i stąd się bierze nieświadomość ludzka.
Po co jest park naukowo-technologiczny? Podobno po to, żeby e, rozwijać Suwałki, ale jak widać na razie nic się tam nie dzieje, nie? Po co jeszcze? To miała być druga strefa ekonomiczna, czy też pierwsza? Nie wiem.
Przyszłość spółki spowita jest mgłą tajemnicy. Dlatego prezes tym bardziej powinien wziąć sobie do serca uwagi Suwalczan.